Hej, hej!
Hej.
Witamy Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. Dziś na stole mamy dwa miksiki. Po lewej mój starożytny skarb, moc szczęścia i różowy diament.
A po prawej mój. Rubiny i szafiry, ekstra pensja i Lucky Day.
Także kochani, nasze miksiki są razem warte 40 zł i zobaczymy, kto dziś będzie miał szczęśliwszą rękę.
Ty zaczynaj.
Tak też właśnie pomyślałam, a więc Micha miksik na bok. A my zaczniemy sobie od różowego diamentu. Numerek 28 i zaczynajmy. Szukamy tutaj diamenciku albo wygrywającej liczby. A wygrywają w tym przypadku 54, 16, 35 i 24. No i teraz fajnie by było, gdyby te właśnie liczby się znalazły tutaj poniżej. A zaczynamy od 51, dalej mamy 23, kolejna jest 58, dalej mamy 53, 41, 30, 28, 42, 55 i na samym końcu schowało nam się 31. I kochani, jak widać na załączonym obrazku, zdrapka pusta. Także pierwsze koty za płoty, a więc przejdźmy sobie do mocy szczęścia i niech ta zdrapka nam szczęściem obrodzi. Numerek 15 i szukamy cylindra albo wygrywającej liczby. Także Michu, trzymaj mocno kciuki. O właśnie tak. I jedziemy. Wygrywają tutaj 29, 21, dziewiątka i będzie tu jeszcze wygrywało 24. A naszymi liczbami są 16, 26, 18, siódemka, 27, pierwszy rządek pusty, a więc zjeżdżamy niżej. Tutaj wita nas szósteczka, dalej mamy 31, 13, 28 i 22. I kochani, sytuacja się powtarza z poprzedniej zdrapki, bo tutaj jest również pusto.
Także została mi już ostatnia zdrapka. Jest to starożytny skarb. Numerek mamy 7. I zaczynajmy. W każdej grze musimy mieć 3 takie same symbole w jednej linii, aby było wygrane. Także zaczynajmy. Gra pierwsza. Tu zaczynamy od palmy. Dalej mamy łuk. O, jest druga palma, jest szansa na wygraną. Dalej harfa i na końcu mamy palmę i moi drodzy, mamy wygrane. Tak, Michu dobrze trzyma kciuki. A więc gra druga. Tu zaczynamy wielbłądem. O, jest drugi wielbłąd. Także kochani, trzymajcie kciuki razem z Michem. Skrzynia. O, jest harfa. I na końcu piramida. A więc tu się nie udało. Trzeci wielbłąd nam nie wskoczył.
Ale byłby cyrk, jakby zdrapka była wygrana z symbolami i jeszcze bonus by wpadł.
No, wszystko jest tutaj możliwe, także i bonus może być, i linie mogą być. Także przechodzimy do gry trzeciej. I mamy statek. No, jest drugi statek. Zobaczymy, czy pojawi się trzeci i czy pojawi się tu harfa. No, mamy trzecią harfę, jest nadzieja na bonus. No i mamy trzeci statek. Także już mamy dwie linie i bonus się pięknie nam układa. Tak, Michu, trzymaj cały czas.
Trzymajcie kciuki za kolejną harfę.
W grze czwartej zaczynamy od Sfinksa. Dalej mamy piramidę. Kolejny jest wielbłąd. Zostawiamy to okienko na później.
Dawaj na koniec.
No dobra. I mamy Sfinksa. Także kochani, jeżeli tu wpadnie Sfinks, to mamy linię, a jeżeli wpadnie harfa, to mamy bonusa. Ale poczekamy, potrzymamy Was troszeczkę w niepewności i przechodzimy do gry piątej. A tutaj mamy papirus, drugi papirus i trzeci papirus. Także mamy już tutaj pewną trzecią linię.
Ale zdrapa elegancka.
Tak, wyjątkowa zdrapka. I tutaj za papirusami mamy jeszcze dwa dzbany. Także zjeżdżamy niżej, pozostały nam dwie gry. I może tutaj też nam coś wpadnie. A tutaj mamy mumię, dalej ibisa, piramidę, skrzynię. No tu już wiemy, że mamy linię przegraną i gra ostatnia. Zaczynamy od łuku.
Aż mi zdrapka ucieka z rąk. Dalej mamy Sfinksa. Kolejna jest skrzynia, winogrono i na końcu mamy Kleopatrę. Także troszkę tej fajnych linii nam wpadło. A teraz, kochani, sprawdzimy sobie bonus. Czy tutaj będzie albo trzeci Sfinks, albo trzecia harfa, to mamy wygraną. I mamy to. Mamy to, bo wpadła nam harfa.
Poczekaj. O, odwróć, jakie są wygrane.
W ogóle ile mamy tu linii? Mamy jedną, mamy drugą linię,
Trzy linie i bonus.
mamy trzecią linię i bonus, tak.
No i w co celujemy?
No na pewno nie będzie trzech dych. Od 5 dych wzwyż może być.
No ja w stówę celuję.
No ja myślę, że będzie 5 dych. Także, kochani, sprawdzamy.
Trzymajcie kciuki za stówę.
Tak, my sobie sprawdzamy po kolei. A więc w pierwszej linii mamy dwie dychy. No już jest fajnie, 20 zł wpadło. W grze numer 3, gdzie mieliśmy 3 statki, mamy kolejne dwie dychy. Także fajnie. W grze piątej padła kolejna wygrana, gdzie były 3 papirusy. I tutaj mamy kolejne dwie dychy.
No i dawaj, bonus.
A więc już mamy 60 zł na tej zdrapce, a w bonusie nam dołożą ile? Dyszkę. Także wygraliśmy w tej zdrapce 7 dych. Tak, Michu świętuje, bo 7 dych tutaj można było wygrać. Szóstego stopnia mamy tutaj wygraną. No super, świetnie. No nie spodziewałam się po tej akurat zdrapce, ale bardzo mnie cieszy taki wynik. Także kontrolne. Mamy literki Y. I moi drodzy, wygraliśmy tutaj 70 zł. No super zdrapka. Także ja bardzo się cieszę i pomimo dwóch zdrapek poprzednich, które się okazały puste, to w moim miksie wartym 20 zł wpadło 7 dyszek. Także piękny wynik. Oby Michu jeszcze tutaj coś dołożył fajnego. Ja już uciekam z maty, a Michu jedziesz.
No to teraz moja kolej. No kamę pobić będzie ciężko. Więc ja startuję z Lucky Dayem. Numer 45. I szukamy wygrywających albo koniczynki. A wygrywa nam 47, 21, 44 i 48. A mamy 57, 35, 28, 23 i 37. A niżej mamy 58, 52, 55, 32 i na końcu mamy 33. Tak więc Lucky Day jest pusty. Tak jest. N i E. Zaczynam jak kama. Mam nadzieję, że skończę jak kama. Następna ekstra pensja numer 22. I szukamy wygrywających lub na dwa razy napisu ekstra pensja.
No ja za Ciebie też bardzo mocno tutaj trzymam kciuki, obyś pobił mój wynik.
A wygrywa nam 16, 32, 12 i trójka. A mamy 7, 18, 22, 30 i 4. A niżej mamy 14, 8, 11, 31 i kończymy ekstra pensją. Także tu też pusto. Tak jest. E, R i T. No i ja kończę rubinami i szafirami z numerem 10 i szukamy wygrywających sztabek złota lub skrzyni. A wygrywają nam 48, 12, 37, 36 i 52. A nasze liczby to 57, 46, 53, 51, 11. Kolejny rządek to 17, 13, 22, 43 i 45. Trzeci rządek 38, 44, 42, 14 i 31. I na końcu mamy
Tutaj coś będzie w ostatnim.
56, no oby. 27, 26, 28 i kończymy 21. Także tutaj też pusto. Dziś całe szczęście zgarnęła Kama. Mamy V i mamy M. Także w moim zestawie wszystkie trzy zdrapki puste.
Ja dokładam Ci jeszcze dwa pustaczki, a na sam przód, na pierwszy plan położymy tą naszą piękną zdrapę, w której wygraliśmy 7 dyszek. Także dzisiaj nam się uzbierał piękny plus. Michu, Ty się nie martw, podzielimy się pół na pół.
Do kawki mi kupisz linię.
Tak, wymienimy to na inne zdrapki i wezmę Ci linię i nawet krzyżówkę do kawki. Także kochani, z takim optymistycznym akcentem żegnamy się z Wami. Dziękujemy Wam pięknie, że mogliśmy wydrapać tą piękną wygraną w Waszym towarzystwie. Pozdrawiamy Was bardzo cieplutko i życzymy wszystkiego dobrego. A tymczasem już machamy Wam na pożegnanie i do następnego. No to pa!
Pa.